Państwa poinformować, że wczoraj prokurator okręgowy w Bielsku-Białej skierował akt oskarżenia do Sądu Okręgowego w Bielsku-Białej przeciwko sześciu osobom, kończąc w ten sposób postępowanie przygotowawcze prowadzone w sprawie katastrofy budowlanej w Szczyrku, która wydarzyła się czwartego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. W sprawie tej oskarżonych jest sześć osób. Co do trzech osób, które już zarzuty usłyszały w grudniu dwa tysiące dziewiętnastego roku, zarzuty dotyczą realizacji inwestycji polegającej na budowie podziemnego kabla energetycznego prowadzącego do nowo budowanych budynków w Szczyrku przy ulicy Myśliwskiej. I inwestycja ta była prowadzona metodą przewiertu podziemnego przy użyciu wiertnicy, a zatem niezgodnie z decyzją starosty bielskiego, niezgodnie z projektem budowlano-wykonawczym, niezgodnie z decyzją burmistrza miasta Szczyrk, które nakazywały prowadzenie tego rodzaju inwestycji metodą wykopu otwartego. Co więcej, te działania były wykonywane niezgodnie z ustaleniami poczynionymi na naradzie koordynacyjnej, która odbyła się jeszcze w lipcu dwa tysiące dziewiętnastego roku w Starostwie Powiatowym w Bielsku-Białej, podczas której ustalono, że rozpoczęcie tych prac musi zostać zgłoszone w Państwowej, w Polskiej Spółce Gazowniczej, a same roboty muszą się odbywać w obecności pracownika tej spółki i pod jego nadzorem w czasie wykonywania prac w rejonie sieci gazowej. Mając świadomość tego, że w tym rejonie znajdują się sieci gazowe oraz inne kolizyjnie ułożone sieci uzbrojenia, bez ustalenia, jak przebiega ta sieć gazowa, bez ustalenia wzdłużnego położenia i głębokości tej sieci, były prowadzone prace przy użyciu wiertnicy i prace te nie zostały przerwane nawet wówczas, kiedy doszło do przewiercenia wodociągu, co wskazywało na kolizyjne ułożenie innego uzbrojenia w tym terenie. Pomimo tego y, prace były kontynuowane, doszło w efekcie tego do przewiercenia y, gazociągu, wypływu y, gazu, który porowate struktury gruntu doprowadziły go w jakiś sposób pod budynek przy ulicy Leszczynowej. Tam gromadziły się w przyziemiu i w momencie, kiedy doszło do odpowiedniego stężenia mieszanki gazowo-powietrznej, doszło do wybuchu, zawalenia się budynku i pożaru. Efektem tego zdarzenia była nie tylko śmierć ośmiu osób, które przebywały w tym budynku, ale doszło również w wyniku działania fali ciśnienia wywołanego tym wybuchem do narażenia życia i zdrowia dziewiętnastu innych osób, w tym jedna osoba doznała obrażeń ciała, których stopień został ustalony jako naruszający czas trwania choroby poniżej dni siedmiu. Ponadto zostały uszkodzone budynki mieszkalne i gospodarcze. Ustalono łącznie takie szkody w siedmiu obiektach oraz pięć samochodów.
Druga grupa, ponieważ tak możemy podzielić ewentualnie tych oskarżonych, to są również trzy osoby, a zarzuty stawiane tym osobom są z kolei związane z realizacją inwestycji polegającej na rozbudowie sieci gazowej z przyłączem gazowym do nowo budowanych obiektów przy ulicy Myśliwskiej w Szczyrku. I ta inwestycja również była wykonywana przy użyciu tak zwanego kreta, czyli metodą przecisku, a zatem niezgodnie z projektem budowlanym, niezgodnie z decyzją starosty bielskiego, niezgodnie z decyzją burmistrza miasta Szczyrk i sprawcy, czyli inwestorzy, dokonali również podrobienia jedenastu dokumentów, którymi następnie posłużyli się jako autentycznymi, uzyskując w ten sposób nieuprawniony, nieuprawniony odbiór techniczny tego gazociągu, a następnie nieuprawnione napełnienie tego gazociągu paliwem płynnym. W ten sposób nieumyślnie doprowadzili do katastrofy budowlanej w wyniku przewiercenia tego gazociągu czwartego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Skutki w postaci śmierci e, osób, które przebywały w zawalonym budynku, narażenie dziewiętnastu innych osób oraz zniszczenie budynków mieszkalnych i gospodarczych oraz pięciu samochodów również zostały przypisane tym osobom w akcie oskarżenia. Jeżeli chodzi o oskarżonych, których za-, którym zarzucono przewiercenie, czyli uszkodzenie gazociągu, grozi im za to kara pozbawienia wolności od dwóch do dwunastu lat. Natomiast drugiej grupie oskarżonych grozi kara pozbawienia wolności od sześciu miesięcy do lat ośmiu. Zaznaczam również, że druga grupa oskarżonych usłyszała zarzut podżegania do składania fałszywych zeznań jednego świadka w ramach postępowania prowadzonego w tej sprawie w tutejszej prokuraturze. Oskarżeni nie przyznali się do popełnienia zarzucanych im czynów. Jedynie oskarżona, która, której zarzucono między innymi fałszowanie dokumentów i posłużenie się nimi jako autentycznymi, w tym zakresie do tego zarzutu się przyznała i dwóch oskarżonych przyznało się również do podżegania do składania fałszywych zeznań. Na tym etapie to chyba wszystko, co mogę Państwu powiedzieć, poza tym, że jeszcze dokonaliśmy wyceny tych szkód które, materialnych, które zostały wyrządzone tym zdarzeniem. Więc jeżeli chodzi o nieruchomość główną, to wartość tej szkody została wyceniona na kwotę ponad miliona złotych. Uszkodzenia w budynkach mieszkalnych i gospodarczych łącznie zostały wycenione na kwotę ponad stu tysięcy i samochody, które zostały uszkodzone, tam straty wyceniono na kwotę ponad dwudziestu tysięcy złotych. W tej chwili nadal stosowane są środki zapobiegawcze wobec wszystkich podejrzanych, wobec jednego, Romana D., czyli właściciela firmy zlecającej wykonanie przewiertu pod ulicą Leszczynową. Nadal stosowany jest środek izolacyjny w postaci tymczasowego aresztowania, ponieważ sąd apelacyjny w Katowicach przedłużył ten środek i będzie on trwał póki co do dwunastego czerwca bieżącego roku.
Pani prokurator, chciałem zapytać, jak długo, ile czasu minęło od momentu, kiedy przewiercono ten gazociąg, do momentu, kiedy doszło do wybuchu? Czy istniała realna szansa uratować tych ludzi? To ja wiem, że to są spekulacje, ale gdyby ci ludzie, wiedząc, zaczęli alarmować, czy to było realne?
Jak długo ten gaz się tam gromadził? Czy
Istotnie, jeżeli chodzi o kwestię możliwości uratowania, nie odpowiem Państwu na to pytanie. Natomiast ustaliliśmy czas. Od momentu przewiertu do momentu wybuchu minęło siedem minut. Do przewiercenia ustaliliśmy, że doszło o godzinie osiemnastej dwadzieścia, a wybuch miał miejsce o godzinie osiemnastej dwadzieścia siedem.
Ja chciałam zapytać, czy te osoby, czy ta trójka mężczyzn, oni byli świadomi tego, że przewiercili tą rurę? Wiedzieli, że ten gaz może się, się ulatniał?
Czy w tym momencie wiedzieli? Nie odpowiem na to pytanie, natomiast z całą pewnością wiedzieli, że wykonywali inwestycje w rejonie, gdzie znajduje się gazociąg. Byli informowani o tym zarówno przez mieszkańców, którzy byli tam na miejscu, co więcej, wiedzieli, że takie są, uzbrojenie jest na mapach. Co więcej, no, te wszystkie decyzje administracyjne nakazujące wykonywanie tych prac metodą wykopu otwartego były związane z tym, że te uzbrojenia również były starsze i niekoniecznie zgodne z aktualnymi mapami.
Znaczy można potwierdzić, że ten położenie tego było inne niż na tych mapach, które oni...
Tak.
Znaczy można potwierdzić...
Tak, mogę potwierdzić, że właśnie ten zarzut, który jest sformułowany wobec tych wykonawców sieci gazowej, jest związany również z tym, że oni nie wykonali geodezyjnego oznaczenia tego gazociągu w terenie i odbiegał on, jego położenie, zarówno głębokość i położenie wzdłużne odbiegało, odbiegało w istotny sposób od położenia na mapie.
Państwo, którzy są oskarżeni, to są, rozumiem, pięć, pięciu mężczyzn i kobieta, tak?
Tak. Pięciu mężczyzn, jedna kobieta.
Ile osób przesłuchano?
W tej sprawie przesłuchano osiemdziesięciu świadków. Wszyscy zostali wykazani w akcie oskarżenia. Niektóre osoby były przesłuchane nawet pięciokrotnie, ponieważ była taka potrzeba. Prokurator zawnioskował również o ujawnienie dwustu sześćdziesięciu sześciu dowodów, które zostały w tej sprawie przeprowadzone w postępowaniu przygotowawczym. Między innymi są to opinie biegłych, z których wiadomości specjalnych korzystaliśmy. Byli to biegli najróżniejszych specjalności, to znaczy biegli z zakresu geodezji, geologii, budownictwa, gazownictwa, biegli z Akademii Górniczo-Hutniczej, biegli ze Szkoły Głównej Straży Pożarniczej, biegli z zakresu badania pisma, biegli genetycy, biegli z zakresu um, informatyki i Laboratorium Kryminalistyczne Komendy Wojewódzkiej Policji w Katowicach. Cała sprawa, cały akt oskarżenia jest naprawdę naszpikowany bardzo y, szczegółowymi y, sformułowaniami. Ja starałam się Państwu przedstawić to w sposób naprawdę taki uproszczony, ponieważ jeden zarzut, opis jednego zarzutu zajmuje cztery strony maszynopisu.
Pani prokurator, jeszcze jedno chciałem dopytać. Wspomniała Pani, że oni dalej wiercili, ci panowie, nawet wówczas, gdy przewiercili wodociąg.
Wodociąg też.
Tak.
Czyli,
Ile czasu minęło właśnie od wiercenia się?
Do przewiercenia wodociągu zgłoszenie było o godzinie jedenastej.
czyli już wtedy mogli mieć świadomość, że nie wszystko, co jest w ziemi.
Wtedy z całą pewnością, to jest, to jest sformułowanie użyte również w zarzucie, że prac tych nie przerwali, pomimo tego, że w trakcie ich wykonywania doszło do przewiercenia wodociągu, co wskazywało na kolizyjne położenie innych sieci uzbrojenia terenu w tym obszarze, w których wykonywali pracę.
A w jaki oni sposób tłumaczyli swoje działania?
To jest przedmiotem ich wyjaśnień i tutaj w tym zakresie w pierwszej kolejności te dowody zostaną ujawnione sądowi.
A czy z takiej strony proceduralnej, jeżeli chodzi o y, różnego rodzaju pozwolenie, bo mówiła pani prokurator, że były spotkania odnośnie y, sposobu dokonywania tej inwestycji. Tutaj ze strony urzędników nie doszło do żadnych zaniedbań, nie wymagała ta inwestycja, nie wiem, być może jakiejś kontroli, jeżeli chodzi o...
Zaznaczam, właśnie ta y, narada koordynacyjna, która miała miejsce w lipcu dwa tysiące dziewiętnastego roku w Starostwie Powiatowym, y, w Starostwie Bielskim, była związana z realizacją różnych inwestycji, bo ona dotyczyła zarówno położenia podziemnego kabla energetycznego, jak i rozbudowy sieci gazowej. I na tej, y, na tej naradzie ustalono, że bezwzględnie musi być zgłoszone rozpoczęcie tych prac, że te prace muszą w obrębie tych sieci gazowych odbywać się pod nadzorem pracownika Państwowej Spółki, Polskiej Spółki Gazowniczej, a zatem tutaj w tym zakresie zostały dokonane wszelkie ustalenia konieczne. Co więcej, burmistrz miasta Szczyrk również nigdy nie zezwalał na wykonywanie, to znaczy przy wykonywaniu tych dwóch konkretnych inwestycji, o których mówimy, nie zezwalał na wykonywanie metodą przewiertów, tak jak przecisku czy przy użyciu wiertnicy, tylko właśnie nakazywał wykonywanie tych prac metodą wykopu otwartego. Z tego właśnie względu, że ta, ten teren był naszpikowany najróżniejszą instalacją gazową, wodociągową, kanalizacyjną, energetyczną, a to rodziło takie ryzyko właśnie, że może dojść do uszkodzenia i jakichś konsekwencji, których skutki znamy.
Nie wiem, czy dobrze zrozumiałam, mówiła pani o tym, że okoliczni mieszkańcy zwracali też tym wykonawcom uwagę. Czego zgłaszali jakieś swoje zastrzeżenia, jeżeli chodzi o formę przeprowadzania tych prac?
To znaczy generalnie to było związane z tym, w jakim czasie były wykonywane te prace. To, że wykonywanie tej pracy poprzez wykop wiązałoby się z uszkodzeniem drogi. Więc mieszkańcy po pierwsze zgłaszali, że tam na tym terenie znajduje się sieć gazowa, która była położona miesiąc wcześniej.
Uprzedzali wykonawców. Po drugie, no, zwyczajnie obawiali się uszkodzenia tej drogi w okresie zimowym, w terenie turystycznym, gdzie byłoby to uciążliwe, a ponieważ dla nich uciążliwe, a ponieważ spodziewali się, że wiosną w tym terenie ma być wykonywana inna inwestycja związana z położeniem wodociągu, sugerowali połączenie dwóch tych, wykonania tych dwóch prac i stąd były ich uwagi do tych wykonawców.
Chyba wszystko. Dziękujemy bardzo.